Hej, to ja, Wiola K F, było mnie dawno nie na YouTube, znaczy wczoraj nagrałam filmik, nie, tam pisał, nie, nie udało się przesłać i nie mogłam i wysłałam wam i w ogóle. Um, to było ubranie i mi się, ja skasowałam, później jak się ładowała, potem już pisałam, nie da się przesłać, no to ja nie wiedziałam, co zrobić, to przepraszam. No więc wam zrobię nowy odcinek. To zaczynamy. No dobra. Chyba to wszystko. Hmm. Może? Czekaj. No dobra. To jeszcze kiedy się spotkamy? Nie wiem. Może, no, <clears throat> umówmy się, może na jutro lub um, um, pojutrze. No to pojutrze. Dobrze, no to pa. Pa. Chodź. A co będzie z Roxaną? <laughs> Skąd mam wiedzieć? Nawet czemu się pytasz? Um, no bo wiesz. Ech, nie musisz się pytać, przecież ona jest zła. Na pewno? Bo ona się powiedziała do mnie, przepraszam. Na pewno się ze mną pogodziła. A może jakby cię okłamała? To co byś powiedziała? Nic. Tylko dalej być z nią. To znaczy, że ze mną zrywasz. No dobra, no to zrywaj sobie ze mną. No to bądź tam tamtą Roxaną czy coś. Ale Lexi, ale ja myślałam, że Lexi. Dobra, no to pa. Lexi, zaczekaj. Lexi, to nie tak.
Lexi. Co? Mówisz, że chcesz ze mną zrywać. To nie tak. Przepraszam, nie, ja nie chciałam. Ach, tak, nie chciałaś. Naprawdę. Sorry, no. Po prostu byłam jakaś zakręcona. Nie wiem, coś mi się stało. Czy mi dały coś do picia? Przepraszam, nie wiem, coś się stało. Ta jasne, to jak to pamiętasz? Chyba wiem, co się stało. Chodź. No to musimy zdobyć je. No ale jak? Nie wiem, napisać im na, na telefonie. Może na, masz rację. Ti, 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 ti. Dobra, najwyżej, że chcesz być z nim. No. Dobra. Tidi, poczekaj, mój telefon. Tidi, mój też. To na pewno mama. O! To Jake. Ciekawe. Mm, Jake. Czy będziesz moją... Co? Co to znaczy? Co to znaczy? To na pewno mój tato. O, nie. To jest Logan. Czy będziesz moją partnerką? Mm. Oczywiście. No i love heart. No dobra. Tirit. O! Mm, dziewczyno. Oczywiście. Love heart.
Zgadnij co? I ty. Dostałam wiadomość od Logana, czy będę jego dziewczyną. Ja też. Ja dostałam nie od, Loda, nie od Logana, tylko od Jake'a. Oh my gosh, musimy iść do nich. Ja... Mm, no dobra, no to chodźmy. Hej Logan. Hej. Au. Hej Jake. Hej, możemy porozmawiać w tam? No. Proszę. Dzięki.